Z internetu zobaczyłam, zadzwoniłam i zaczęłam przychodzić. Ja jestem pierwszym klientem tutaj. Poprawa słuchu, krążenia, najwięcej słuchu. Bo dostałam zapalenie właśnie tego ucha, to prawie wcale nie słyszałam, a teraz słyszę. Bo to mam po operacji. Trzy operacje miałam, to nie słyszałam wcale. Ale ja już mówiłam właśnie, ostatnio jak byłam, zaczęło coś się tam dziać i dzisiaj też się coś tam dzieje. Odzywa się, to znaczy, że może będę słyszała przez to ucho. I ogólnie tak się czuję dużo dobrze i teraz jestem po koronawirusie, to zaczęłam tu chodzić, to dużo lepiej. Rwę kulszową miałam, nie mogłam w ogóle chodzić i mam pęknięty kręgosłup od wypadku, bo wypadek miałam. Trzy lata minęło, jak miałam wypadek. No i lepiej mi z kręgosłupem jest. Miałam bardzo, bardzo źle. Jak zobaczyłam to w internecie i zaraz zadzwoniłam, mówię tak i tak. Oczywiście. No i widzę, że jest naprawdę duża poprawa.